Witamy Was w dzisiejszym odcinku na naszym kanale i dzisiaj, no niestety złamaliśmy na trochę naszą passę podsumowań, które są na bieżąco i regularnie wstawiane. No trochę się opóźniliśmy, jeśli chodzi o kwiecień, ale no więc przychodzimy do Was z podsumowaniem kwietnia, czyli powiemy Wam o, oczywiście o grach, które pojawiły się i są nowe w naszej kolekcji, o grach, które nie są już tak nowe na, tej, na naszych półkach, ale już w nie graliśmy w kwietniu i oczywiście na koniec takie ogólne podsumowanie, co się wydarzyło, a co się wydarzy. Także przepraszamy za takie opóźnienie, jeśli chodzi o kwiecień, ale możemy się usprawiedliwić świętami, które były w kwietniu.
Troszeczkę było rzeczy.
Później od razu majówka na samym początku maja, więc...
Martyny wyjazd, mój wyjazd i tak dalej.
A, i jeszcze nie było mnie pod koniec kwietnia, także dla usprawiedliwienia no troszkę było różnych innych planów, ale już jesteśmy.
Tak jest.
Także żeby nie przedłużać, to przechodzimy od razu do pierwszej gry, która jest nowa w naszej kolekcji.
Która jest naprawdę bardzo, bardzo duża, ale już tej gry widzieliście unboxing. A jest to gra Aldarra od wydawnictwa Sorden Publishing, którą tu właśnie otrzymaliśmy. No i jest to gra, którą ja niestety jeszcze nie grałem, ale no, na kanale macie unboxing. Jest to gra taka cztery iks z bardzo mocnym nastawieniem na walki. Mamy tutaj cztery asymetryczne frakcje, które się będą ścierać w takich powietrznych właśnie pojedynkach. Mamy tutaj co prawda różnego rodzaju jednostki, ale te wszystkie jednostki są takie same dla naszych frakcji, więc tutaj w zależności od tego, kto jak w co pójdzie, no to będą, będzie miał inną siłę, inne możliwości, inny rozwój i tak dalej. Mamy tutaj coś, tak, też ta, tutaj coś takiego jak dwa rodzaje czasu ataku, nie pamiętam jak się to dokładnie nazywało, ale no o tej grze na pewno materiał się pojawi. No ja niestety jeszcze w to nie grałem, a bardzo, bardzo chcę. No kawał naprawdę, naprawdę potężnej, potężnej gry i ogólnie ta gra zbiera właśnie dosyć dobre opinie, jak na takiego cztery iksa.
I ciężkiej gry.
No i to jest właśnie tutaj, tak mi się wydaje, że to będzie ta zaleta, że to jest taki cztery iks z dosyć łatwym progiem wejścia, ponieważ jak ja patrzyłem tą instrukcję, to tam jest chyba dosłownie dziesięć stron, więc ta gra jest, przynajmniej tak mi się wydaje na ten moment, że to jest gra prosta, w miarę jak na właśnie cztery iksa i co ważne, z dużym, dużym nastawieniem na walki powietrzne. Także Aldarra jest pierwszą grą, która zawitała do nas w kwietniu i teraz muszę ją gdzieś znaleźć miejsce, żeby podłożyć, a niekoniecznie mam miejsce gdzie. Więc teraz Martyna przyjmuje inicjatywę.
<laughs> No to teraz przechodzimy do kolejnej nowej gry, tym razem ja Wam ją przedstawię, jest to Wiatrakowo. Tą grę otrzymaliśmy od wydawnictwa Gramatury, no i oczywiście bardzo za to dziękujemy, bo gra rzeczywiście bardzo nam się spodobała. E, już od pierwszej rozgrywki.
Martyna będzie opowiadać, ale Martyna będzie opowiadać o tej grze, ale do tej gry też dodam, że mamy insert od Gamu, który możecie zakupić na stronie gamu kropka p l. Za to oczywiście bardzo dziękujemy i Martyna będzie opowiadała o grze dalej, a ja ten insert zaprezentuję w międzyczasie, ponieważ spoiler naprawdę jest bardzo, bardzo dobry i no Martyna mów, a ja sobie potem tulipany te pokażę.
Dobrze. No dobrze, więc przechodząc do gry, w ogóle o co w niej chodzi, a, a widząc już na samym początku inserty, które bardzo fajnie nam to wszystko porządkują i rzeczywiście wszystko jest wykonane, jeśli chodzi o inserty, bardzo moim zdaniem dobrze i porządnie. Widzimy tutaj bardzo ładne, kolorowe tulipany, bo te tulipany zbieramy i zasadzamy na swoje pole, a gra polega na tym, że stawiamy wiatraki, sadzimy tulipany, ale cały czas każda nasza runda toczy się według takiego zębatego koła, to są dwa koła, które na siebie nachodzą, no i oczywiście każda nasza runda będzie coraz ciekawsza pod tym względem, że możemy na te zębate koła cały czas dokładać jakieś ulepszenia. Co za tym idzie, każdą, w każdej rundzie możemy wykonywać coraz to więcej akcji, te nasze akcje będą bardziej rozbudowane, no i to oczywiście nam to wszystko napędza i e, dzięki temu zdobywamy coraz to więcej punktów. Także gra bardzo ciekawa. Ja powiedziałam Wam, tylko opowiedziałam Wam o niektórych akcjach, które możemy wykonać, bo jest ich e, znacznie więcej. Także myślę, że warto się zapoznać. A jeśli ktoś lubi euro, tak jak ja, no to ta gra na pewno, może nie na pewno, no bo nie mam takiej pewności, ale myślę, że powinna Wam się spodobać. Warto spróbować. Um, no i cóż,
Ja dla uzupełnienia tylko powiem, że jak mamy, to załóżmy te dwa taki wiatraczek, każdy ma taki wiatraczek i tutaj mamy takie strzałeczki, które wskazują, którą akcję możemy wykonać. To, co Martyna mówiła, że właśnie możemy wykonywać akcję. Na samym początku rozgrywki możemy wykonać tylko akcję z lewego albo prawego koła, ale właśnie to, co Martyna powiedziała, jak będziemy rozbudowywać odpowiednie, bo nie wszystkie oczywiście te kafelki, yy, dają nam dodatkowe yy, wykonanie akcji, albo po prostu wykonanie silniejszej akcji, wtedy sobie będziemy wykonywać tam różne lepsze rzeczy.
tak jest. Także e, więcej nie spoileruję, sami musicie się przekonać, czy, czy też Wam się ta gra spodoba na tyle, co dla nas. My na pewno będziemy do niej wracać i to nie raz. E, I jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna, jeśli chodzi o granie. I później już jak my gramy w dwie osoby w tą grę, no to zajmuje nam rozgrywka około czterdzieści minut, czterdzieści pięć minut.
I tam między, między czterdzieści minut na godzinkę, ile tu jest napisane.
Tu jest napisane czterdzieści pięć minut dziewięćdziesiąt, czyli zależy właśnie od, tak, od liczby graczy.
No i bym się z tym zgodził. I co ważne, normalnie w W wersji podstawowej gry, <laughs> że tak powiem, czyli w pudełku jak znajdujecie, no to nie macie tych tulipanów. To jest właśnie dodatkowy upgrade pack od Gamu, którym zastępujecie te kartonowe tulipany tymi właśnie wydrukowanymi i naprawdę one są bardzo, bardzo fajne. Ja sobie nie wyobrażam teraz grania tak naprawdę bez nich. Jak już raz zagrałem, w ogóle nie zagraliśmy ani razu z tamtymi, ale nie mam powodów, żeby <laughs> wyciągać te kartonowe. Także Martyna oczywiście standardowo zrobiła spoiler e, recenzji, więc, zobacz, więc zobaczymy, czy będzie recenzja, czy tylko rozgrywka z opinią.
<laughs> Recenzji. Leciutko.
Także to zobaczymy, ale tak to się prezentuje właśnie ten insert i tu naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wszystko jest uporządkowane.
Taki holenderski klimat przez te tulipany.
Tak jest, tu, tu, tu nawet chyba jest napisane coś o tej Holandii. Tak jak czytałem, to właśnie coś, to, to się tutaj akcja gry dzieje w, w Holandii, także
No właśnie. Także to by było tyle, jeśli chodzi o wiatrakowo.
następną grą, nową, ale w sumie też starą, jest gra, którą otrzymałem od wydawnictwa Portal Games i jest to Aeon's End. Z tą różnicą, że tak, była niedawno premiera gry Aeon's End Wygnańcy, czyli najnowszej podstawki, a tak jak mogliście zauważyć, na kanale pojawia, pojawiają się już odcinki serii Nemesis u Bram, ponieważ razem z Portal Games stworzyliśmy właśnie taką serię, w której pokazuję Wam rozgrywki solo z dosłownie każdym Nemesis, jaki wyszedł po polsku. I no już tutaj nie wyciągam wszystkich pudełek, ponieważ no dosłownie otrzymałem od portalu wszystkie, wszystkie te pudełka, wszystkie podstawki, wszystkie dodatki, e, prawie wszystkie i będę właśnie, tak jak powiedziałem, te wszystkie rozgrywki Wam pokazywał. Co dwa tygodnie się taki odcinek pokazuje. Na razie mamy dwa odcinki już są opublikowane i jest to Gnieworodny, a także Królowa Roju. Następny mogę Wam już powiedzieć, że idziemy zgodnie z podstawką i będzie to Książę Pożeraczy. Tak się on bodajże nazywał. Aeon's End, nie będę tutaj przedłużał, każdy chyba dokładnie wie, czym jest Aeon's End, naprawdę świetny deck building, deck builder, gdzie wcielamy się w magów bram i naszym zadaniem jest pokonanie właśnie jakiegoś Nemezis, z którym walczymy. W przypadku Aeon's End Wygnańcy mamy też ekspedycję, czyli taką jakby trochę kampanię, gdzie cały czas odkrywamy nowych magów, nowych przeciwników, nowe karty i tak dalej. Także w bardzo mocnym skrócie Aeon's End, który kiedyś u mnie był w kolekcji, potem zniknął i ponownie się pojawił. Także to była nasza kolejna gra i jeszcze kolejną grą, tych nowych gier było w sumie dosyć sporo, tak patrzę. Kolejną grą, jaką otrzymaliśmy od wydawnictwa, nie, dobrze, jest tutaj źle, źle obróciłem.
<laughs> Właśnie chciałam sprawdzić.
Kolejną grą, jaką otrzymaliśmy właśnie od wydawnictwa Galakta, jest to Machina Arcana, która no, jest z tego, co tutaj się orientowałem, naprawdę bardzo, ale to bardzo klimatycznym takim dungeon crawlerem, mogę to nazwać, ponieważ no, mamy tutaj te trzy scenariusze, można powiedzieć, że tylko trzy, ale one są naprawdę bardzo, bardzo długie, tak jak zresztą mamy napisane tu na pudełku, od trzydziestu do dwustu czterdziestu minut może trwać taki jeden scenariusz. No ale jest to gra bardzo, bardzo klimatyczna, a ja tą grę mam, ponieważ będę dla Was robił instrukcję z tego tytułu, także troszeczkę jeszcze na to trzeba poczekać, ponieważ jest to naprawdę zaawansowana gra, w sensie jest to naprawdę takich dużo też mikrozasad, które trzeba, trzeba na początku z nimi dobrze się zapoznać, żeby potem je dobrze Wam wyjaśnić. Także Machina Arcana od wydawnictwa Galakta. Również jeszcze nie grałem, ale zawita niedługo na nasz, nasz stół.
Zamierzasz.
No może nie z Martyną, bo to wiadomo, nie Martyny klimaty. Martyna wiatrakowo, przy wiatrakowo, ale no Machina Arcana to na pewno bardzo ciekawy tytuł, no, który ja chciałem sprawdzić już od dłuższego czasu i będzie taka okazja.
Ja zostaję przy wiatrakowie.
A następną gra nowa, która tymczasowo na razie pojawia się w naszej kolekcji, ponieważ jest to prototyp, który otrzymaliśmy od, od wydawnictwa Ogre Games, no to ta gra dla Martyny może się spodobać.
Zobaczcie, jaka piękna.
I jest to Shallow Sea, tak jak widzicie, no jest to jeszcze prototyp. Jest to jeszcze prototyp e, gry od wydawnictwa, oryginalnie od wydawnictwa Bad Comet Games, natomiast no tak jak powiedziałem, w Polsce ukaże się to za pośrednictwem Ogrów, ale szczerze nawet nie wiem, czy to będzie zmieniona nazwa, czy będzie, jaka będzie polska nazwa.
W głębinach morza.
Ale jest to w głębinach? To w sumie Shallow, głębiny, Sea, a może?
Mhm.
Ogry, słyszeliście? Tak, taki tytuł możecie dać. E, Ale o czym jest gra? Gra jest o tym, że będziemy układać swoje takie rafy koralowe, a tam będą, będziemy też umieszczać między tymi rafami różne rybki i to będą jakieś tam zależności między nimi, będziemy przez to zdobywać punkty. Nie powiem szczerze, że nie zagłębiałem się jeszcze aż tak mocno. Wiem, że no będziemy właśnie robić te rafy kolorowe za pomocą takich płyteczek i będziemy umieszczać rybki, które są tutaj.
Chociaż shallow to taka bardziej mielizna, coś takiego. No ale coś takiego chyba na dnie oceanów i mórz także.
Będziemy sobie właśnie na tych naszych rafach, dokładnie, będziemy sobie na tych rafach układać te różne kafelki tych, tych raf.
Przerywnik taki. To w prototypie są już nawet takie drewniane.
Tak, bo to już jest zaawansowany prototyp.
I jest nawet Nemo, o jacie, i z paseczkami białymi, jak prawdziwe Nemo.
Dokładnie. I tu będziemy umieszczać też te rybki pomiędzy.
A Doris też się znajdzie?
No właśnie patrzę, mamy taką Doris, ale tą, ale <laughs> żółtą, a nie.
Wow, i nawet są woreczki w prototypie. No nieźle.
Kto tutaj coś pisał? To ty?
Nie, ponieważ ta gra krąży po, po różnych ludziach, że tak powiem.
A.
Dobra, ale my się tu zatrzymaliśmy.
<laughs> Na oglądaniu.
Mamy tu różne rzeczy. W sumie ja tej gry jeszcze nie przeglądałem aż tak, <laughs> szczerze mówiąc.
Temu teraz przeglądasz.
Teraz, teraz przeglądam. I co? No, będziemy tworzyć nasze rafy koralowe i będziemy zatrudniać tu naszych Nemo, żeby zdobywały jak najwięcej punktów. Co nie?
Okej, tak jest.
No i teraz się, i teraz nam się to już teraz to nie mieści.
Przetestujemy.
Nie chce się, nie będzie się chciało nam teraz domknąć.
Później to ogarniemy.
Tak, tak jest. Patrzę, czy tutaj mam jeszcze jakąś nową grę.
No, zamknęło się, zobacz.
Mam jeszcze nową grę, o której nie powiedziałem. I zmieniamy klimaty z morskich na takie cyberpunkowe. I jest to gra Tamashii. No niestety mam tylko same <laughs> wieczko od pudełka, ponieważ jest to rozłożone aktualnie. Ale Tamashii jest to gra od wydawnictwa Awaken Realms, gdzie będziemy wcielać się w... Nawet nie wiem, jak to ich określić, takich mm, nawet nie ludzi, ponieważ my tam się nie wcielamy centralnie w ludzi, ponieważ jesteśmy taką świadomością, która wciela się w ciała różne. No i będziemy realizować różne misje. Mamy tutaj różny zlepek scenariuszy. Tej gry nie należy traktować jako takiej kampanii, że idziemy od pierwszego scenariusza do ostatniego. To są bardziej takie scenariusze, które będziemy po prostu wypełniać. W trakcie scenariuszy będziemy chodzić po różnych dzielnicach, będziemy jakby je odkrywać, będziemy wykonywać akcje, będziemy zmieniać te ciała właśnie, tą naszą świadomość będziemy przenosić do innych ciał, dzięki temu będziemy mieli jakby lepsze te ciała. Będziemy zarządzać, nie pamiętam jak to się nazywa, ale będziemy, mamy takie plansze, czy chyba to było cztery na cztery, gdzie mamy różne moduły i za pomocą zarządzania tych modułów będziemy odpalać różne zdolności, będziemy walczyć z różnymi przeciwnikami, aby wypełnić cele scenariusza. Także tak się prezentuje Tamashii ogólnie graficznie, jest to naprawdę bardzo, bardzo ładna gra. Z tego, co już widziałem na wszystkich kartach i tak dalej. No, moje klimaty, mamy tu też trochę taki steampunkowo, cyberpunkowo klimatyczną Japonię. Także od razu plus jeden do, do wszystkiego, że tak powiem.
Mhm.
Także Tamashii również pojawi się na naszym stole. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o gry nowe.
No to teraz przechodzimy do kolejnej sekcji, czyli gry, w które graliśmy w tym miesiącu, ale one już nie są nowe na naszej półce i powrócił na stół Azul, ale nie tak jak w poprzednich podsumowaniach Azul Pojedynek, tylko powrócił ten Azul czekoladkowy, mistrz Azul, mistrz, czeko- mistrz czekolady powrócił do nas na stół.
Stary, dobry Azul.
Graliśmy tym razem rodzinnie w tą grę, ponieważ tak jak zawsze Wam mówimy o Azulu, jest to świetny, świetna jakby opcja na to, żeby rzeczywiście wziąć tą grę i zagrać rodzinnie, bo zasady są bardzo łatwe do wytłumaczenia, wszyscy bardzo szybko uczą się zasad i od razu możemy przejść do fajnej, miłej i pysznej rozgrywki. No a w Azulu chodzi przede wszystkim o tym, O to tutaj, jeśli mówimy o tym czekoladowym, żeby ułożyć swoją bombonierkę czekolady, w której znajdują się różne czekoladki w różnych kolorach. Musimy zabierać je ze środka z tych talerzyków, tak żeby nam dopasować jak najlepiej chcemy. Czy chcemy zbierać rzędy pionowe, poziome, czy też mieć, nazbierać pięć tych samych kolorów, to już w zależności od tego, jak tam sobie chcemy te punkty zbierać. I na początku dajemy oczywiście po naszej lewej stronie czekoladki, żeby do a dopiero później możemy uzupełniać naszą bombonierkę. No i tak sobie punktujemy i tak dalej, dalej i dalej. Także tym razem Azul, mistrz czekolady, się u nas pojawił.
Tak.
Powrócił na stół.
Dokładnie. Układaliśmy nasze bombonierki.
Tak jest.
Mamy kolejną grę, w którą grałem i jest to gra Circadians Nowy Świt. O tej grze już słyszeliście, na kanale jest zarówno i wideoinstrukcja, i rozgrywka solo. Ja powiem szczerze, że naprawdę bardzo polubiłem się z tym tytułem, w szczególności w trybie solo jest taki przyjemny, dosyć jest prosty ogólnie w obsłudze, ale też jest y, dosyć ciężki do wygrania, w szczególności na tym y, trudnym poziomie trudności, czyli trzecim z kolei, chociaż ten drugi też wcale nie jest łatwy, a ostatniego to dalej nie ruszyłem. Ale ogólnie no, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny Eurasek, gdzie mamy głównie te zarządzanie naszymi kośćmi, wysyłamy te kości, czyli tak jakby naszych pracowników do różnych mm, tych, nie pamiętam jak to się nazywało, ja to teraz powiedzmy, że nazwę to dzielnica, ale załóżmy, nie wiem, targowisko, sterownia i tak dalej, do tych różnych rejonów wykonujemy różne akcje, rzucamy kosteczkami na ślepo, jeżeli chodzi o to, nie wiemy co, do czego przydzielają do garaży, do garażów czy do farm przydzielają nasi przeciwnicy, jeżeli gramy w, w tym wariancie od dwóch do czterech graczy. Planujemy to, odkrywamy nasze planszetki, gdy już wszystko zaplanujemy i wtedy po kolei sobie rozmieszczamy tych naszych pracowników. No i robimy naprawdę różne rzeczy, czy tam jeździmy żniwiarką po planecie i zdobywamy zasoby, próbujemy się dogadać z różnymi tutaj tubylcami, będziemy rozwijać to nasze farmy, garaże, zdobywać kryształy i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście będziemy to wszystko wymieniać potem za sprawą na przykład realizowanych kontraktów na punkty zwycięstwa. I tak naprawdę w takim bardzo mocnym skrócie yy, prezentuje się Circadians Nowy Świt. Yy, Według mnie jest to gra trochę niedoceniana, gra, która dostała rykoszetem temu, ponieważ w tym samym czasie wychodził Circadians Ład Chaosu, czyli ta asymetryczna gra, bardziej area control, tak, to była area kontrolka, a tutaj no niestety cała uwaga poszła wtedy na tamtą grę i taki Nowy Świt sobie niestety jest troszeczkę poszkodowany, ale ja chciałem tą grę docenić, ponieważ jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna.
Okej.
I to by było prawie wszystko, ponieważ jest jeszcze jedna gra, o której e, mam zapisaną, ale nie wziąłem pudełka, ponieważ jest duże, prawie tak samo duże jak Aldarra, a jest to...
Wiedźmin.
Nie.
Nie?
Nie. Graliśmy w to. Gramy w to co miesiąc ostatnio.
Bergamotka?
Tak, dokładnie, bergamotka.
O, to ty nie wziąłeś tu bergamotki?
Zapomniałem o tej, że graliśmy. Znaczy mam zapisaną, ale nie wziąłem pudełka.
Ja cię kręcę. No właśnie, a tak dzisiaj sobie o niej myślałam, o tej bergamotce.
Może zagramy.
No właśnie, więc tu powinna teraz się pojawić bergamotka. Bardzo fajna, ciężka gra, o której mówiliśmy na poprzednich podsumowaniach, bo naprawdę w nią gramy.
Ale powiedz, czym jest bergamotka, bo niektórzy mogą...
<laughs> Gramy w nią w co miesiąc. No i w bergamotce mamy tu grę euro.
Czyli? A jak się ona nazywała tak naprawdę?
A, bo to...
O to mi chodzi. To, że bergamotka to jest, nie jest oficjalna nazwa, to jest nasza nazwa tej gry.
<laughs> Zamki Burgundii.
Dokładnie tak.
<laughs> Więc mamy tu do czynienia, e, ludzie zaczęli pewnie zaraz szukać na Google. Bergamotka gra.
Bergamotka.
No więc tak, e, to były, e, tak, to są zamki Burgundii, e, przez nas nazywane bergamotką.
Może jakaś istnieje. O pomarańczkach.
E, no więc mamy to super, bardzo fajną grę euro, w którą bardzo lubię grać. E, wszystko tam jest, co jest potrzebne w euro moim zdaniem i e, jest super.
To jest gra idealna dla Martyny.
<laughs> I e, mamy swoje plansze, e, takie sześciokąty, e, na których e, ustawiamy swoje żetony, e, więc możemy budować zamki, kopalnie, e, stawiać klasztory.
Nic tam jest nie trzeba.
Klasztory dają nam konkretne jakieś e, dodatkowe cele do zrealizowania, za które później na końcu punktujemy.
Przykład.
Oczywiście też możemy postawić sobie na tej swojej planszy jakieś zwierzątka, tworzyć różne zagrody z tymi zwierzętami, żeby też je później punktować, bo im więcej zwierząt takich samych na naszej planszy, tym punkto, punktów jest więcej. Um, co dalej? A, możemy jeszcze sprzedawać.
Budynki różne. Tak, szlaki handlowe to dodatek akurat.
Eee, tak, mieć ten szlak handlowy, na którym możemy sobie też zdobywać różne nagrody za to, czy też monety, czy punkty, czy inne akcje, tak.
No różne akcje do wykonania na przykład.
Eee, I co fajne to to, że te plansze, jest ich ile? Z dwadzieścia?
Ponad dwadzieścia dziewięć chyba, coś takiego.
No właśnie. I to jest bardzo fajne, bo za każdym razem możemy sobie wziąć inną, one się różnią pod względem właśnie ułożenia tych różnych kolorów, tych naszych kafelków, które mamy tam kłaść, ale też myślę, że pod kątem trudności też się różnią, bo nie wszystko będzie wtedy tak łatwo nam uzupełniać tak jak chcemy.
Tak, też, też.
Są jeszcze statki, też mi się przypomniało, jeśli chodzi o kolejną akcję.
No i budynki też różne, które dają też nam różne akcje.
I różnego rodzaju budynki, tak jest.
No, Zamki Burgundii to jest naprawdę świetna, świetna gra. Nie dziwne, że zajmuje topowe miejsce na B G G, nie wiem, które aktualnie teraz zajmuje miejsce, no ale na pewno jest w top dziesięć.
No i w sumie zasłużone top dziesięć.
Świetna, naprawdę świetna, świetna gra. Prosta, w sensie prosta. Dosyć zaawansowana, jak już się ją tak chce głębiej e, przeanalizować, ponieważ jest tam naprawdę mnóstwo możliwości, ale same zasady no, ma, ma naprawdę bardzo, bardzo proste. My ją naprawdę ją bardzo, bardzo Wam polecamy.
I wraca na nasz stół dość często.
No co miesiąc.
Tak. Także cóż, tyle, prawda?
Dokładnie.
Więc przechodzimy do kolejnej części, czyli takie ogólne podsumowanie, co się wydarzyło. No i cóż, e, jeśli chodzi o subskrypcje, no to mamy bardzo fajną, pełną liczbę, bo to jest pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt nowych subskrybentów, za co Wam dziękujemy, bo to jesteście Wy.
Martyna lubi parzyste.
E, Wy tworzycie ten kanał i to Wy jesteście naszymi widzami i cieszymy się, że cały czas przybywacie.
I właśnie w kwietniu pękło nam dwa tysiące.
Pękło, wybiło, tak jest.
Pękło.
dwa tysiące e, subskrybentów, e, więc to jest bardzo fajny i bardzo nas cieszy ten wynik. E, no i oczywiście e, coś, jakaś, oczywiście, jakaś niespodzianka w związku z tym?
Liczymy na więcej. Myślę, że coś zorganizujemy, ale jeszcze, jeszcze musicie się uzbroić troszeczkę w cierpliwość, ponieważ jeszcze nie zostało dokładnie ustalone co.
W cierpliwości. <laughs> Dobrze, ale ja już oczywiście spoileruję jak zawsze.
Tak jest.
No ale cóż, tak czasami mam. To takie emocje i w ogóle.
Także pięćdziesiąt subskrypcji przybyło, a w kwietniu pojawiło się osiem filmów.
Jest.
I były to podsumowanie poprzedniego miesiąca, które było terminowe.
No tak mówiłam właśnie, że to teraz dopiero nasza passa na chwilę się zatrzymała.
Miejmy nadzieję, że tak będzie tylko na chwilę.
Wróci, wróci.
Pojawiło się materiał o grze Prześladowanie Kraków, którzy aktualnie fundują się na GameFundzie, ale z tego co widziałem, jak to dzisiaj nagrywamy, to już chyba dzisiaj ta gra się ufundowała. I tam, jeżeli chodzi o ten materiał, to pewne zmiany mogły mm, nastąpić, jeżeli chodzi o moją opinię, że ponieważ ta gra, e, no, została zmniejszona cena tej gry. Jak wcześniej ta gra miała bazowo kosztować sto pięćdziesiąt złotych, to bodajże na kampanii została zmniejszona cena tej gry do około stu chyba czy stu dziewięciu złotych. No i przy stu dziewięciu złotych to faktycznie nad tą grą można już się bardziej pochylić, ponieważ tak jak mówiłem na materiale, sto pięćdziesiąt złotych ja bym wtedy akurat za tamtą grę nie dał, ale przy stu dziewięciu no ja bym dalej nie dał, ponieważ dla mnie ta gra była troszeczkę zbyt łatwa, zbyt nudna, ale dla osób bardziej początkujących, no to myślę, że wtedy za sto dziewięć złotych, jeżeli nic nie przekręciłem, to faktycznie ta gra już może się wydawać dosyć ciekawa i można się po prostu nią zainteresować. Dalej pojawia się rozgrywka w Tidal Blades, bardzo według mnie niedocenianej gry, ale naprawdę bardzo fajnej. Pojawiła się instrukcja do Circadiansów, pojawił się gameplay solo do Circadiansów również, pojawił się unboxing do Tamashii, o którym właśnie dzisiaj mówiliśmy. Pojawiła się recenzja do Jedziemy do Japonii, a także pojawił się unboxing do tej wielkiej gry, którą widzieliście na samym początku tego materiału, czyli do Aldarry.
Tak jest.
I tak naprawdę to tyle.
Także to tyle.
Jeżeli chodzi o materiały, jakie możecie się spodziewać, no to te gry, które tutaj zobaczyliście i gry, które też widzieliście w poprzednich materiałach, te nowe na przykład, nie pamiętam jakie tam były, serie Aeon's End, czyli Nemesis u Bram.
Seria też.
Tych materiałów na pewno możecie się w najbliższym czasie spodziewać.
Tak jest. Także my Wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Zostawcie oczywiście komentarze. Może jeszcze pamiętacie, w jakie gry graliście w kwietniu, no to piszcie w komentarzach. Jak nie pamiętacie, no to możecie pisać, w co graliście na majówkę.
To piszcie, co graliście mają.
No właśnie, bo może jakieś spotkania ze znajomymi przy grillu, no i przy okazji jakaś planszówka tak była na stole, także też jesteśmy bardzo ciekawi.
O właśnie. Może jakieś fajne giereczki wpadły.
No i dziękujemy Wam i do zobaczenia na kolejnym podsumowaniu i w kolejnych filmach. Pa!